Przedsiębiorca to nie tylko wizjoner, to przede wszystkim praktyk, którego głównym zadaniem jest ciągła optymalizacja w celu oszczędności czasu i pieniędzy. To te elementy składają się na rozwój i sukces przedsiębiorstwa. Dziś dowiemy się, w jaki sposób z pozoru prosta decyzja biznesowa, jaką jest zakup zakładowej stacji paliw, przełożyła się na realne korzyści dla firmy i jej klientów. Ze mną jest Sławomir Piątkowski, właściciel firmy świadczącej usługi pomocy drogowej w Grudziądzu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Sławomirze, w Pana branży każda minuta jest na wagę złota. Klienci oczekują szybkiego przybycia na miejsce kolizji czy też awarii. Jak to wygląda w praktyce na co dzień? Jak dużo macie takich wyjazdów?
W praktyce na co dzień wygląda to około 80 wyjazdów dziennie, czasami więcej. I te wyjazdy są z minuty na minutę. To są to wyjazdy do kolizji, do awarii, często na trasach szybkiego ruchu, gdzie czas ma znaczenie. Więc kierowca, który wyjeżdża, musi być gotowy do pracy zawsze i pojazd musi być gotowy do wyjazdu zawsze. Czyli między innymi musi być zatankowany. Wyjeżdżając w trasę, czy jadąc na stację paliw, mamy długi czas, kiedy na stację trzeba wjechać, kolejka jest. Tu mamy bez problemu. Kierowca zjeżdża z trasy, tankuje samochód do pełna i ma gotowy samochód już do następnego wyjazdu. Nie zastanawiamy się, czy paliwa starczy, czy nie starczy, po prostu mamy go na miejscu. Jest to duże ułatwienie, to jest 10 minut na zlecenie, niby może tylko, ale jest to bardzo dużo w skali miesiąca, roku, to jest bardzo dużo czasu.
No właśnie, ile to jest czasu? Bo wcześniej jeszcze nie miał Pan zakładowej stacji paliw, to tankowaliście na stacji detalicznej. Jak daleko ona jest od siedziby firmy?
Stacja jest 2 km jedna, z drugich kart, które mieliśmy flotowe, było tylko w granicach 5 km. Zajmowało to mniej więcej 15 minut, 20 na zlecenie, powiedzmy, tankowania. I problem tego typu był, że nie zawsze jechaliśmy koło tej stacji, więc trzeba było jechać ekstra. Jazda ekstra to jest czas, to jest pieniądze zarazem, bo paliwo też kosztuje, które trzeba dojechać do stacji. Jeżeli się przeliczy, to zrobi to się 100 razy, to jednak mimo wszystko jest to już się robi kwota. Więc zbiornik przyzakładowy spowodował to, że samochody są zawsze zatankowane do pełna i kierowca wracający z trasy może sobie zrobić to w ramach pracy, którą ma. Nie musi dokonywać jakichś dodatkowych czynności oprócz zatankowania na miejscu. Jest to bardzo duże ułatwienie.
Tak, i to był główny motyw, dla którego zdecydował się Pan na zakup zakładowej stacji paliw, ale czy jedyny, czy były też inne czynniki, które pomogły Panu podjąć decyzję?
Czynnikiem były też pieniądze oczywiście. Czynnikiem były pieniądze. Pieniądze, no wiadomo, w firmie oszczędności są ważne. Sam zakup zbiornika, mimo że kosztuje jakąś tam kwotę, to spowodował to, że oszczędności były momentami koło złotówki na litrze, jeżeli była duża różnica na cenie. W tej chwili jest trochę mniej, ale i tak to się opłaca.
Tak, bo to przypomnijmy, że to jest właśnie zakup paliwa w cenie hurtowej, czyli tak około mniej więcej to jest kilkadziesiąt groszy różnicy na litrze. To jest w Pana branży, tak, to jest bardzo dużo przy tym zużyciu, jakie jest w Pana firmie.
60-70 groszy mniej więcej teraz w tej chwili. Tak, dokładnie. Mamy dostawcę paliwa. Dostawcę paliwa można sobie wybrać samemu, więc wiadomo, że każdy sobie korzysta z jakiego chce. I dla nas też dużym ułatwieniem jest korzystanie z paliwa B0, czyli bez dodatków wszystkich tych ekologicznych, bio. I to powoduje, że nie mamy problemów z obsługą samochodów. Mamy czyste paliwo, nie mamy problemów z wtryskami w autach i tak dalej. I te samochody robią duże przebiegi bez jakichś awarii. Dla nas to jest bardzo ważne. My mamy holować ludzi, a nie być holowani.
Dokładnie. Przypomnijmy, że oprócz tego, że jest zbiornik paliwowy, to również jest automat do dystrybucji, który również jest bardzo ważny, czyli właśnie ta kontrola rozchodu paliwa w firmie. Jest ona ważna tutaj, gdy jest wielu pracowników.
Tak, jest ona ważna, bo po pierwsze wiemy, ile jest paliwa w zbiorniku, wiemy, ile nam samochody palą. Teraz mam pracowników takich, że mam spokój, ale był taki moment, że pracownicy, no krótko mówiąc, no, kradli paliwo.
Mhm.
I na stacji nie miałem możliwości sprawdzić, czy on wlał sobie piątkę, 5 litrów paliwa, czy 10 osobno do zbiornika, czy nie. Po prostu było to inne spalanie. W tej chwili to spalanie jest równe, nie ma problemu. Pracownicy mają kartę przydzielone, każdy pracownik ma kartę, każdy samochód ma chip, więc z automatu nasza pracownica, sekretarka, która zajmuje się obsługą paliwa między innymi, ma władzę nad tym i panowanie nad tym, ile samochód pali, czy są anomalie, czy nie ma anomalii.
Mhm.
Są też powiadomienia, jeśli jest mało paliwa w zbiorniku. Dla nas jest to idealne rozwiązanie.
Mhm.
Niczego więcej nam nie trzeba tutaj, jeśli chodzi o kwestię paliwa.
Czyli podsumowując jeszcze raz, zakupił Pan, tworząc zakładową stację paliw, jest to zbiornik do paliwa 2,5 tysiąca litrów, automat do tankowania PetroMAT ONE i jeszcze sonda pomiarowa i całość jeszcze jest zarządzana przez oprogramowanie PetroManager.
Tak, dokładnie.
Czyli generalnie jest Pan zadowolony z zarządzania paliwem w firmie.
Jestem bardzo zadowolony z zarządzania w firmie paliwem, ponieważ daje mi to panowanie nad tym wszystkim. Ja nie muszę się przejmować, czy to paliwo jest, czy go nie ma. To wszystko idzie automatycznie i dzięki temu też ta praca idzie sprawniej. Ja nie muszę, mam jeden problem z głowy, krótko mówiąc, tak? Czyli temat paliwa, który przychodzi, jest zamawiany automatycznie, można powiedzieć, bo to praktycznie przychodzi mail, mail idzie dalej. I mamy spokojną głowę, możemy się zająć pracą, a nie zastanawianiem się, czy paliwo jest na stacji, czy paliwo jest drogie, czy jest tanie. To jest zupełnie, zupełnie zmiana warunków pracy.
Czyli widać, że pod kątem zarządzania to była dobra i strategiczna decyzja dla firmy. Dziękuję bardzo panu za rozmowę, a więcej odnośnie samego użytkowania PetroMAT ONE dowiemy się za moment. Zapraszam. Witam ponownie. Teraz jest ze mną pani Marina Milasz, pracownik biurowy, oraz Łukasz Puzio, kierowca.
Zgadza się.
Panie Łukaszu, jak obecnie wygląda proces tankowania?
No, dużo nam to ułatwiło. Tankowanie. Skróciło czas. Nie trzeba dojeżdżać na stację benzynową.
A czy są jakieś trudności związane z obsługą Petromatu?
Bardzo prosta obsługa.
Nie ma żadnych problemów.
Żadnych.
Super. Pani Marino, obsługuje Pani program PetroManager, tak, który monitoruje zużycie paliwa w firmie. Jakie dane są dla Pani w tym programie najważniejsze?
Zamówienie dostawy, oczywiście zużycie paliwa też kontrolujemy. Jest łatwo, bo mniej teraz faktur, jedna fakturka <laughs> do zaksięgowania i tyle.
Czyli też ma Pani więcej czasu na inne obowiązki w pracy. Tak. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Widać, że inwestycja w nowoczesne technologie to nie luksus, a konieczność, która pozwala przedsiębiorcom rozwijać swój biznes. Na dziś to tyle. Zapraszam do polubienia i zasubskrybowania naszego kanału, by nie przegapić nowości. Do zobaczenia.